Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj, moi kochani, chciałbym was zaprosić na pewną rzecz. Daję ten odcinek w czwartek, ponieważ wiem, że akurat będziecie mieli dwa trzy dni na to, aby do niego dotrzeć. Także, moi drodzy, zapraszam bardzo, bardzo serdecznie na sobotę, czyli na szóstego maja, z tego co teraz widzę, jeszcze sobie zerknę, tak jest, szóstego maja, na godzinę około dziewiętnastą zero zero. Na mój kanał Twitch, linki wszystkie będą w opisie, ponieważ pogramy sobie parę godzin, myślę całkiem niezłych w Battlefield jeden, ale nie będzie to, słuchajcie, zwykła gra, tylko wykupię serwer i wszyscy razem na jednym serwerze będziemy robili bardzo dużo bardzo dziwnych rzeczy. Na przykład sześćdziesiąt cztery osoby na kolibri, e, tylko na kolibri, albo trzydzieści dwie osoby na trzydzieści dwie osoby z szarżą na bagnety, albo tylko i wyłącznie okładanie się pałkami w te sześćdziesiąt cztery osoby. Także słuchajcie, będzie niestandardowo, będzie śmiesznie, będzie ciekawie i tylko w naszym gronie, bo z tego co zauważyłem na pececie mamy, kuźwa, ile tych plutonów jest? Chyba sześć albo siedem, z czego cztery są takie oficjalne chlebowe, które stworzyłem wraz z zaufanymi mi osobami i w których jestem pułkownikiem. No także społeczność jest ogromna. Będzie serwer, będziemy mieli serwer oczywiście na hasło, co też bardzo ważne, słuchajcie, nie będziecie musieli mieć premium, aby wziąć udział w samej zabawie. Musicie być tylko po prostu jako tako obecni, nawet na samym czacie, czy nawet odpalić sobie live'a na telefonie, ponieważ będę podawał hasło i też, co bardzo ważne, bardzo, bardzo ważne, musicie mieć TeamSpeaka. Musicie mieć TeamSpeaka, bo ja na TeamSpeaku będę wam różne rzeczy mówił. Nie musicie mieć mikrofonu na TeamSpeaku, ale musicie na tym TeamSpeaku być, aby słyszeć, co do was mówię. Także TeamSpeak, Battlefield i obecność na live'ie. I będziemy się bawić. Najlepiej też odblokujcie sobie kolibri, bo na pewno to kolibri się pojawi. Przy okazji możecie też mi dać teraz w komentarzach znać, jakie inne śmieszne rzeczy możemy sobie porobić. Wszystko przeczytam, jeszcze będziemy ustalać na bieżąco na live'ie. Także myślę, że będziemy się bawić naprawdę, naprawdę dobrze. Sobota, godzina dziewiętnasta zero zero, szóstego maja, przypominam, TeamSpeak, obecność na live'ie, Battlefield jeden, premka nie jest potrzebna. Także widzimy się, moi drodzy, już w sobotę na takim specjalnym Battlefieldowo-jedynkowym evencie i myślę, że będziemy sobie to powtarzać, no, w miarę regularnie. Mam nadzieję, że często. Także trzymajcie się, moi drodzy, i do usłyszenia na live'ie, no i w innych materiałach. Pa, pa!